Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A to kolejny odcinek, ale tym razem nie z żadnej serii, ale będziemy odpakowywali sobie oczywiście fotel od ProGamer, który przyszedł do mnie jakieś chyba 2 dni temu. Oczywiście no, jest to fotel ProGamer Maverick, chyba dokładną nazwę Wam wkleję. Oczywiście fotel będziecie mieli <clears throat> podlinkowany oczywiście w opisie do filmu. No i co, jak po tytule widać, jest to najlepszy fotel do grania w farminga, więc co? Ja już nie przedłużam, jeżeli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję, nie wiem, tutaj gdzieś się wyświetli, może jakoś tu, nie wiem, gdzieś tu w tym się wyświetli, żeby subskrybować. Ja już nie przedłużam, oto tym fajnym nożykiem motylkowym, którym kiedyś się ukułem, może kiedyś Wam to pokażę, jak to wygląda. Będę tą paczuszkę otwierał, jak ją otworzę, to wtedy pokażę Wam, co dalej, instrukcję. Więc co, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. I co, wszystkie części mamy już oczywiście na miejscu. Ja się zabieram za złożenie całego tego fotela do kupy. Jeszcze raz dzięki firmie ProGamer za przysłanie tego oczywiście fotela. Przypomnę Wam, że oczywiście ten fotel jest wykonany no, z bardzo dobrych jakości materiałów, można powiedzieć, w bardzo dobrej jakości jest. I jest ProGamer, oczywiście jest to też polska firma, więc warto to po prostu docenić. Więc co, fotel Wam już omówię, jak będzie oczywiście złożony. Oczywiście instrukcja i wszystkie klucze zostały oczywiście do tego fotela właśnie dołączone. Więc co, ja już nie przedłużam, zabieram się za składanie tego fotela i większość już opowiem Wam na przebitkach z tego fotela, jak będę już go no, dla Was pokazywał, prezentował, jak co wszystko działa, jakie on funkcje posiada. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, fotel jest już złożony. Powiem Wam tak, do fotela dostajecie jeszcze takie trzy poduszeczki. Oczywiście ja poduszek w fotelach gamingowych nie uznaję, bo no, ja jakoś nie mam problemu z kręgosłupem, więc mnie to jakby no, nie rajcują takie poduszeczki, ja tego nie używam, w Genesisie poprzednim też tego nie używałem. Za to, że właśnie w takim stylu nagrywam właśnie tą recenzję, ale ja nigdy wcześniej recenzji na YouTubie nie nagrywałem, no ale myślę, że w miarę to jakoś wyszło. Jeszcze raz dzięki firmie ProGamer za podesłanie właśnie tego fotela, który nazywa się ProGamer Maverick Plus, oczywiście materiałowy, wersja kolorystyczna czarna. Oczywiście wszystkie linki potrzebne do zakupu tego fotela macie w opisie, a teraz jeszcze krótko na koniec na temat samego fotela. Powiem Wam tak, wykonanie jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o jakość materiałów. Skręcanie tego fotela nie jest jakieś trudne, nawet bez instrukcji to idzie zrobić, no każdy to w sumie zrobi. Jeżeli chodzi o regulację, no to możecie zauważyć, że regulują nam się podłokietniki prawo, lewo, prawo, lewo, przód, tył, no i oczywiście góra, dół, czyli bardzo fajne usprawnienie. Oczywiście Mamy też, jakby Wam to powiedzieć, możemy też się położyć na tym fotelu. Po prostu możemy sobie z tyłu oparcie regulować, więc również jest to też fajna rzecz i bardzo dobrym plusem jest to, że kółka oczywiście, które są w tym fotelu, to nie jest do końca plastik, tylko to jest taki plastik pomieszany z gumą, co właśnie pozwala na to, że nie rysa nam się za bardzo podłoga i ten fotel jakoś w miarę plastik, ale tak to wszystko gra, wszystko jest git, więc fotel jak najbardziej mogę Wam polecić. Więc no i mogę Wam też bardzo szczerze, ale to szczerze powiedzieć, że ten fotel z ProGamer jest naprawdę mega, mega wygodny. Powiem Wam szczerze, że mój poprzedni fotel wiecie jaki był, bo nagrywałem Wam prezentację stanowiska i wiecie, że był to po prostu SX330 po prostu Genesisa, ale powiem Wam szczerze, że ten od ProGamer jest mega dużo bardziej wygodniejszy. Co, ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami, mówił Nocur, myślę, że odcinek Wam się podobał. Piszcie komentarze, co uważacie o tym fotelu, no i jeżeli ktoś szuka właśnie gamingowego fotela tak do 900 zł, no to właśnie zapraszam do zakupu tego fotela, więc ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami, cześć, na razie.